Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia czternastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc trzysta osiemdziesiąt trzy Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt pierwszy z dnia jedenastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie wypłaty zaliczek za dwa tysiące dwudziesty piąty roku. Z tytułu niektórych rodzajów pomocy w ramach Planu Strategicznego dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata myślnik punkt drugi na podstawie artykułu pięćdziesiąt ustawy jeden ustawy z dnia ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o Planie Strategicznym dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata myślnik Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc siedemset czterdzieści jeden oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt pierwszy zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy rolnikowi, który w dwa tysiące dwudziestym piątym roku złożył wniosek o przyznanie pomocy, o której mowa w artykułu dwudzieści punkt jeden ustawy z dnia ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o Planie Strategicznym dla Wspólnej Polityki Rolnej na lata myślnik, zwanej dalej ustawą, z wyłączeniem myślnikiem płatności dobrostanowej, o której mowa w artykułu trzydzieści punkt sześć ustawy, lub wniosek o przyznanie pomocy, o której mowa w artykułu dwudzieści punkt dwa ustawy, wypłaca się zaliczki w wysokości stanowiącej iloczyn siedemdziesiąt stawki, punkt pierwszy danej pomocy oraz a obszaru stwierdzonego w ramach kontroli administracyjnej jako spełniający warunki do przyznania tej pomocy albo b liczby zwierząt stwierdzonych w ramach kontroli administracyjnej jako spełniające warunki do przyznania tej pomocy, albo masy surowca tytoniowego stanowiącej indywidualną ilość referencyjną, o której mowa w artykułu czterdzieści ustawy, albo punkt drugi za jeden punkt przyznany za realizację danej praktyki, o której mowa w artykułu trzydzieści dwa ustawy jeden punkt jeden ustawy i liczby punktów uzyskanych za realizację tej praktyki na obszarze stwierdzonym w ramach kontroli administracyjnej jako spełniające warunki do przyznania płatności, o których mowa w artykułu trzydzieści punkt dwa ustawy oraz współczynnika zmiany liczby punktów uzyskanych za realizację danej praktyki, jeżeli został dla niej określony w przepisach wydanych na podstawie artykułu czterdzieści dziewięć ustawy dwa punkt dwa ustawy. Paragraf punkt drugi rolnikowi lub podmiotowi, o którym mowa w artykułu czterdzieści dwa ustawy dwa ustawy, którzy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku złożyli wniosek o przyznanie pomocy, o której mowa w artykułu dwudzieści punkt trzy lub cztery ustawy, wypłaca się zaliczki w wysokości stanowiącej iloczyn osiemdziesiąt pięć stawki danej pomocy oraz punkt pierwszy obszaru stwierdzonego w ramach kontroli administracyjnej jako spełniający warunki do przyznania tej pomocy albo punkt drugi liczby zwierząt stwierdzonych w ramach kontroli administracyjnej jako spełniające warunki do przyznania tej pomocy. Punkt pierwszy Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rozwoju wsi. Na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punkt dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw Pozycja. Punkt drugi Niniejsze rozporządzenie służy stosowaniu rozporządzenia wykonawczego Komisji U E z dnia ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Myślnik wprowadzającego, odnośnie do roku, odstępstwo od artykułu czterdzieści cztery ustawy dwa akapit drugi rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady U E w odniesieniu do poziomu zaliczek na interwencje w formie płatności bezpośrednich oraz interwencji obszarowych i myślnik interwencji z tytułu zwierząt w ramach rozwoju obszarów wiejskich Dziennik U S U L S punkt dziewiąty punkt dziewiąty punkt piąty.
Dziennik Ustaw paragraf punkt trzeci zaliczki wypłaca się, myślnik dwa myślnik pos. tysiąc trzysta osiemdziesiąt trzy punkt pierwszy do wysokości środków finansowych dostępnych na ten cel w budżecie środków europejskich i w budżecie państwa na realizację wspólnej polityki rolnej, punkt drugi od dnia szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Paragraf punkt czwarty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi, S. Krajewski.